No cześć, witam Was. Słuchajcie, przyszedł do mnie ten zasilacz dzisiaj rano. Ja go już rozpakowałem. Nie chciałem tracić czasu na rozpakowywanie go przed kamerą, bo myślę, że to jest jakby sam ten proces jest zbędny. Mam przy sobie Amigę pięćset i mam przy sobie Amigę sześćset. Pamiętacie, to były te dwie Amigi, które kupiłem wcześniej, <clears throat> które nie były sprawdzone, ponieważ kupiłem je jedną po drugiej bez zasilacza. Tą kupiłem na Allegro, tą kupiłem na e, O L X-ie. <clears throat> E, zasilacz kupiłem również na Allegro, dokładnie od tego samego sprzedawcy, który sprzedał mi Amigę pięćset. Dodatkowo kupiłem myszkę nową do Amigi oryginalną, no i joystick miałem wcześniej. E, w swoich zasobach dyskowych, e, które miałem, znalazłem Lotusa dwójkę, a ponieważ z tego co mi wiadomo Lotus dwa nie został wydany na Atari tysiąc czterdzieści S T F M, w związku z czym jeśli nie pasuje mi do Atari, to musi mi pasować do Commodore. Przepraszam, do Amigi. No i teraz tak, <clears throat> obiecałem, że sprawdzimy, jak to działa. Ja już sobie to wszyściutko podłączyłem. Podłączyłem to w kuchni pod mały telewizor, ponieważ ta Amiga ma wyjście mono cinch, które mam dokładnie takie samo wejście tutaj w tym, tym telewizorku. Nie mam natomiast modulatora, dlatego nie mogę jej podłączyć do, po, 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 po kablu telewizyjnym u siebie w pokoju, ponieważ tam e, mam taki, powiedzmy, telewizor z monitorem, który znowuż nie ma interfejsów e, cinch. A Amigę sześćset mogę podłączyć i, i tu, i tam, ale skoro jesteśmy w kuchni, to po prostu zrobimy, to nagramy ten filmik króciutki tutaj. <clears throat> Dobra. Pierwszy test, który obiecałem, podłączona pierwsza Amiga pięćset do zasilacza. E, uruchamia się, e, jest obraz, e, jest, e, no wiadomo, czarno-biały, bo pięćset ma wyjście mono. Gdybym to, gdybym miał kable monitorowe do monitora, to oczywiście wyglądałoby to inaczej. Co ozna-, co to, co to oznacza? Oznacza to, że zarówno zasilacz, jak i, jak i komputer kupione na Allegro od tego, od tego samego sprzedawcy działają, tak? A więc tutaj jakby potwierdzam, że, że jakby zaufania nikt mojego nie, że tak powiem, nie podważył. Dobra, wkładamy sobie Lotusa. No i zobaczymy, czy, czy nam się wgra.
E, <clears throat> uprzedzam, że ta dyskietka jest bardzo zniszczona i tak naprawdę na kilka prób, kiedy próbowałem wgrać ją wcześniej, raz mi się po prostu udawało, raz nie. No ale no nic na to nie poradzę, tak, nie mam innej. Jest to jedyna gra, jaką mam na Amigę. No, no właśnie, to jest ta sytuacja, kiedy on raz, raz, raz ją próbuje czytać, raz, raz nie. Może, może nam się uda jedną, jednak tą grę załadować. <clears throat> Dobra, coś tam, coś tam próbuję czytać. No, okej, dobra. Jak widać, Lotus nam się ładuje. No wiadomo, stacja i, i dyskietka, zarówno i stacja, i dyskietka są e, no już wieloletnie, tak, a więc wypadałoby to pewnie albo przeczyścić, albo wymienić na nową stację dysków. Dobra. E, tu jest jakby dowód tego, że e, że e, zarówno Amiga pięćset, jak i zasilacz działają. Kurde, z tym pilotem coś mam. Dobra, wszystko ładnie działa. Możemy sobie nawet e, możemy się nawet przejechać kawałek. Dobra, tu mamy e, automatyczną. Dobrze. Ok, wgrywa nam się pierwsza plansza. Zrobimy sobie małą rundkę. I zaraz i zamienimy Amigi, tak? Przetestujemy sześćset, chociaż tak jak powiedziałem, ja już znam odpowiedź, a ponieważ obiecałem, że nagram ten filmik, to go nagram. Mimo, mimo wszystko, tak? Ale zaraz, zaraz wszystkiego się dowiecie, oczywiście. Dobrze, moi drodzy, mamy dźwięk, mamy obraz. Obraz jest mono, ponieważ wyjście z mono. Wszystko nam działa, tak? Joystick działa, myszka działa, sprawdzałem. E, możemy sobie pięknie grać. Jak sobie kupię modulator albo jakiś kabel monitorowy, no to wtedy mogę to podłączyć tak, żeby mieć obraz, obraz w kolorze. Dobra, nie tracimy na to czasu. <clears throat> Wyłączamy, wyjmujemy dyskietkę i <clears throat> <coughs> Odłączamy naszą <coughs> pięćsetkę i odstawiamy ją na bok. Natomiast na warsztat bierzemy e, Amigę sześćset, tak? Która, jak się okazuje, zaraz, zaraz zobaczymy, jak to działa. Mm. Dobra, w sześćsetce wyjścia są z prawej strony. Kurde. Jak to jest zrobione, że to nie pasuje, czy co? Wchodź tu ty zarazo. Dobra. <clears throat> No dobra. sześćsetka podłączona, jak widać. Uruchamiamy. Światełko się zapaliło. Eee, no z sześćsetką mamy inna, inna sytuacja, mamy obraz, obraz kolorowy, więc <clears throat> tak też ja to widziałem w momencie, kiedy, kiedy uruchomiłem pierwszy raz. No i oczywiście przetestowałem pięćsetkę, potem włączyłem sześćsetkę, mówię super, wszystko działa i tak dalej, i tak dalej. Ale <clears throat> może wy mi podpowiecie, może ktoś mi podpowie, jak rozwiązać ten problem. Ja mam oczywiście jeszcze kilka starych dyskietek amigowych, które, które znalazłem, które się niestety nie wczytują, ale no, jak, jak je włożę w stację do Amigi pięćset, to ona po prostu tam czyta, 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 coś zgrzyta i wyskakuje jakiś error, że nie może odczytać dyskietki. Wkładam Lotusa tutaj. <clears throat> Moi drodzy, i nic się nie dzieje zupełnie. Nie, pa-, nie zapala się e, dioda floppy, stacja dysków zupełnie nie, nie, nie reaguje, tak jakby zdechła. E, jak tą, jak tą dyskietkę docisnę palcem tam lekko, to tu dioda się zapala, coś tam syczy, jakby stacja próbowała ją przeczytać, no ale niestety nic z tego nie wychodzi. O, takie syczenie i, i dalej nic. <clears throat> Przetestowałem to na kilku innych dyskietkach i jakby efekt jest ten sam. Włożenie dyskietki e, nie powoduje żadnej reakcji, tak? I teraz tak, ja, otw- ja otworzyłem sobie tą Amigę, e, wyjąłem tą stację dysków, otworzyłem ją całą, przeczyściłem ją takim specjalnym, e, no tym jakby do kurzu, e, sprężonym powietrzem. E, podłączyłem to wszystko jeszcze raz i niestety nie pomogło, tak? No i teraz jest pytanie do kogoś, kto się na tym zna. Czy Po prostu zainwestować, nie wiem, kilkadziesiąt złotych i kupić nową stację do Amigi sześćset i, i włożyć. E, <clears throat> czy myślałem oczywiście, o sta-, czy może po prostu kupić od razu sobie stację Gotek, e, która jest powiedzmy tam trzy cztery razy droższa, ale już z pendrive'em i z wgranym softem i grami. No i pytanie, czy, czy to na pewno jest wina stacji dyskietek, czy może jakiegoś, nie wiem, układu scalonego procesora, który jest odpowie-, odpowiedzialny za, za komunikację ze, stac-, ze stacją dysków i za, e, uruchomienie jej w momencie, kiedy jest włączona, kiedy jest włożona dyskietka. Nie znam mechanizmu stacji dysków, ale wydaje mi się, że tam jest mechanizm, który powoduje, że, e, jakby włożenie dyskietki, e, uruchamia procedurę załączenia stacji dysków, która tak naprawdę, która tak naprawdę nie działa, tak. <clears throat> No i teraz się zastanawiam, czy, e, gdzie jest problem, tak? No oczywiście nie ma problemu dla mnie w kupienie na Allegro nowej stacji do, do, do sześćsetki i włożenie, ale chciałbym być pewien, że jak włożę drugą stację, to ona będzie działać i nie będzie to wina jakiegoś błędu na płycie głównej, tak? Tylko ewidentnie stacji, stacji dysków. No dobra, moi drodzy, to, e, to by było na tyle w tym krótkim filmie. Podsumowując, e, kupiłem na Allegro Amigę pięćset z zasilaczem i oba te, oba te komponenty działają bez zarzutów. Natomiast kupiłem Amigę sześćset na O L X-ie, gdzie sprzedawca, gdzie pisałem ze sprzedawcą dzień, dwa, zanim w ogóle podjąłem decyzję, aby ją kupić bez zasilacza, i który przekonywał mnie, że, że sprzęt jest sprawny. No a mimo to, e, <clears throat> nie jest sprawny do końca, tak? Nie sądzę, żeby, e, żeby przy transporcie usz-, aż tak uległa uszkodzeniu stacja, bo, bo, bo komputer był bardzo dobrze zapakowany, tak? Więc, e, wydaje mi się, że to, że po prostu ona była wadliwa, uszkodzona albo ze starości, nie wiem, już po prostu w momencie, kiedy została do mnie, do mnie wysłana. No nic, ale tak jak mówię, komputer działa, to wszystko się fajnie pokazuje. E, natomiast no po prostu stacja zdechła, tak, tak jakby jej nie było, mimo tego, że ja rozebrałem, podłączyłem ją jeszcze raz, sprawdziłem tam zasilanie, e, później tą, e, taśmę, e, którą przesłane są dane, e, i a mimo to nic to nie pomogło. <clears throat> Dobrze, moi to, drodzy, to by było na tyle, e, w tym krótkim filmie. E, z góry dziękuję za pomoc, uwagi, ewentualnie jakieś, e, sugestie, jak z tym dalej postąpić i co z tym dalej zrobić. Super. Dziękuję, pozdrawiam, dobranoc, hej.